Raz są. To będzie? To ta góra niby. To niby powinno być tutaj.
Teraz może z pomidora, bo mam jednego pomidora.
Ja tu mam pomidory.
Czy chciałabyś później pracować jako kucharka?
Bardzo bym chciała być, jako pracować w hotelu, jako kelner, bo bardzo mi się podoba w takim zawodzie i chciałabym spróbować kiedyś.
Już byłaś na praktykach?
W domu, jako pracowałam tak sobie w domu, to próbowałam tak.
Czy łatwo jest znaleźć pracę takiej osobie niesłyszącej?
Powiem pani szczerze, nie za bardzo.
Nie za bardzo. Pracodawcy nie chcą zatrudniać?
Zależy, bo mówią, że osoba głucha może sobie nie poradzić, że trudno.
Mhm. Ale ty sobie radzisz, potrafisz dużo rzeczy zrobić.
Tak. Tak.
Potrafisz sobie poradzić w pracy takiej na przykład, jak coś gotujesz, jak coś podajesz?
Tak, łatwo latem pomaga pani wyjazdem, czy ja można było, nie ma takiej problemu trudne, nie ma ciężko, takie łatwo to jest, normalny wyjazd, pamięć, wszystko można tak.
Mhm. Mhm, wszystko robisz. Czy chciałbyś później pracować jako kucharz na przykład albo w hotelu?
Tak. Tak, tak.
Chciałbyś. A czy chcą zatrudniać takie osoby jak ty, niesłyszące?
No. No różnie.
Różnie. Ale masz szansę na pracę?
No. Tak.
Tak, czyli jak skończysz szkołę, to będziesz mógł iść do pracy.
No. Tak.
Masz obiecane takie miejsce?
Tak. Tak, znajdzie się, skąd tak.
W Sandomierzu. Pięknie.
Tak.